Jesteśmy właśnie na warszawskich targach fantastyki. Znowu. Byliśmy tutaj już raz, pamiętacie na pewno? To była edycja wiosenna, a teraz zobaczmy, jak ludzie bawią się na tej edycji zimowej.
Super.
Kocham go. Zatrzymaliśmy się na tym przepięknym stoisku, które ma jakiś taki temat przewodni, mi się wydaje.
No, tak bym strzelała, że tutaj może coś być na rzeczy.
Dlaczego dinusie?
To jest dobra historia, bo kiedyś współlokatorka do mnie wbiła do pokoju i mówi: Tyna, ty potrafisz szyć, robisz cosplaye, potrafisz szyć, zrób mi taką torbę dinozaura. Ja byłam like, dobra, dobra stara, zrobię ci. No i tak już zostało.
Ale jak ta torba wyglądała? To był jakby taki kształt tylko płaski?
To był plecak. To był plecak stegozaur. I ja faktycznie do dzisiaj plecaki szyję, tylko raczej na zamówienie, ale no, jest to cool gadżet. Tylko trzeba mieć jaja, żeby to nosić.
Który jest twój ulubiony gatunek?
Teraz powiedziałabym, że Triceratops, ale już nic mi prawie z nim nie zostało oprócz jednej figurki, więc...
Jezu, jaki kawaii!
Jestem też trochę biased, bo te, których jest najwięcej, czyli te takie plezjozaury, to jest też maskotka z Apexa, to jest Nessie, więc ja jako gamer tutaj jest podwójny zysk dla mnie.
Słuchajcie, to tutaj, całość zasługuje na jakąś nagrodę. Nie wiem, czy są tu jakieś nagrody, ale mogę ci dać moją nagrodę, proszę. To jest nagroda ode mnie, dla ciebie. Tak. Za najładniejszą rzecz na stoisku, jaką widziałam dzisiejszego dnia.
Dziękuję. Dziękuję.
Jesteśmy na stoisku, które przykuło naszą uwagę z bardzo daleka. Proszę bardzo, jest to Milk Tea stoisko. Zobaczcie, jakie jest śliczne.
Mam dużo uroczych rzeczy, a na takim dużym konwencie, na takich targach trzeba się wyróżniać, w szczególności wśród tylu super artystów. U mnie jest ważne, żeby było światło, żeby było kolorowo, różowo.
No właśnie widzę, że bardzo dużo pracy widać w twoim stoisku. Te wszystkie podkładki, te wszystkie takie właśnie miejsca, które eksponują twój towar. Widać, że dużo serca jest to włożone.
To bardzo mi miło w takim razie, że ludzie to widzą. Ja też czuję właśnie zawsze mega pozytywną energię, bo to jednak przykuwa zawsze takich fajnych ludzi, więc bardzo mnie to cieszy.
Gratuluję najsłodszego stoiska, jakie tu dziś widziałam. I mam nadzieję, że będziesz miała dobry event.
Dziękuję wzajemnie.
Jest świetny, jest ekstra, jest super.
A co pani tu czesze takiego ładnego?
A łóżka takie. Kocie można sobie zginać, wyginać. Mamy też kauczukowe opaski, żeby można było takie właśnie sobie niezniszczalne, dziecioodporne.
To jest dla mnie, to jest dla mnie, bo ja po prostu zawsze wszystkie te opaski niszczę, te uszka mi zjeżdżają z tych opasek, a to wygląda tak porządnie. Widzę, że tych uszek masz mnóstwo i nie tylko uszek, zresztą widzę ogonki, są maski, są jakieś tam jeszcze inne stworki z rogami, więc opowiedz właśnie, co cię skłoniło do tego, żeby tutaj być właśnie z takim profilem stoiska.
No brakowało mi uszek na konwentach, takich właśnie bardzo wytrzymałych, które wytrzymają naprawdę długo, ale nie kosztują miliony, typu 100 zł czy coś. Więc zaczęłam po prostu robić takie uszka dla każdego, i dla dzieci, i dla dorosłych, żeby można było sobie, każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Więc od tego się zaczęło, a też dodatkowo kocham naturę, zwierzęta i tym podobne, więc wszystko wykonuję ze sztucznych futer, ale właśnie działam na takiej zasadzie, że mają działać jak najdłużej i dlatego mają jeszcze 5 lat gwarancji, żeby klient jak najdłużej mógł się cieszyć swoim produktem.
Nie no, ty jesteś jakimś game changerem, bo ja widzę, że te uszka, słuchajcie, to kosztuje 50 zł. Niektórzy to się po 50 zł nawet nie schylają. Faktycznie, tak jak mówisz, jest to bardzo przystępne cenowo i przy okazji też ślicznie wyglądają te uszka. Tak, dlatego gratuluję ci i życzę powodzenia. Jak się w ogóle bawisz na tej edycji?
Bardzo dobrze. Wyjątkowo taka napchana ludźmi edycja, pomimo dwóch hal, więc jestem bardzo zadowolona.
No właśnie się wydaje, że chyba więcej ludzi niż na tych poprzednich edycjach.
Zdecydowanie.
No to szerokich lotów i wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
Opowiedzcie mi o swoim pomyśle, bo jest niewyobrażalnie uroczy.
No oczywiście jestem kociarą, więc tutaj inspiracja kocimi łapkami. Z partnerem robiliśmy takie odlewy gipsowe i jeszcze robiliśmy świeczki, ale uwaga, z wosku pszczelego. No i tak pomyśleliśmy, w sumie jak robimy już takie pojemniczki, to czemu by tego nie wykorzystać? No i właśnie tutaj zrobiłam research, że no jednak da się to połączyć. No i postawiliśmy najbardziej ekologiczną tutaj opcję, czyli właśnie wosk sojowy, który ma właśnie też o wiele bardziej czyste spalanie, też właśnie ten zapach bardziej się unosi.
Dobra, to jeszcze mi powiedz, jaki jest twój ulubiony zapach z tych wszystkich? Bo macie ich naprawdę bardzo dużo. Nawet wiedziałam, że są jakieś świąteczne.
Dzika wiśnia i malina. Owocowo-kwaśno-słodki.
Chcę ją zjeść.
Naprawdę pysznie, pysznie pachnie i potwierdzam, bo mam nawet taką świeczkę w domu. One super pachną bardzo długo. Dziękuję bardzo. Wspaniale. Do twojego stoiska przyciągnął nas bardzo konkretny styl fanartu, bo chyba masz tutaj w większości fanarty, z tego co widzę.
Tak.
Opowiedz, co cię inspiruje, jakby co inspiruje twoją rękę, bo naprawdę ten styl jest bardzo wyjątkowy.
Mnie inspiruje zazwyczaj fabuła albo gry, albo danej serii anime. Jednocześnie też bardzo często wracam do serii z dzieciństwa, takich jak Monster High. Tutaj mam właśnie Draculaurę, jest też Claudine, więc zazwyczaj jest to seria i postaci. Myślę, że moją największą inspiracją jest sztuka japońska, raczej ta taka nowoczesna. Nie powiedziałabym, że inspirują mnie, nie wiem, drzeworyty czy coś w ten deseń, ale właśnie manga, anime, tak bym mogła powiedzieć.
Co uważasz o tej edycji Targów Fantastyki?
Wydaje mi się, że to jest największa jak do tej pory, mimo tego, że ona jeszcze się nie skończyła, ale naprawdę mamy bardzo duży ruch. Widziałam, że są bardzo fajni goście, no i Projekt Cosplay się pojawił, także widać, że edycja jest udana.
No jak my przyjeżdżamy, to muszą być ludzie, prawda?
Dokładnie.
Dzięki. Moi drodzy, jesteśmy na bardzo wyjątkowym stoisku z kotkami. I to są kotki dziergane, szyte. Jakie to są kotki? Proszę mi opowiedzieć o tym.
To są koty wykonane techniką szydełkowania, na przykład te na dole, i szyte ze starych swetrów i innych materiałów, które pochodzą z recyklingu, z odzysku. Czyli to są jakieś stare ubrania, kurtki, futerka, tego typu rzeczy.
Super.
Czyli jest łączona technika, jest szydełkowa plus szyta.
To niech mi pani powie, skąd pani bierze te materiały? Czy pani gdzieś konkretnie szuka właśnie tych ubrań do recyklingu? Czy one się same jakoś pojawiają u pani w domu?
Różnie. Najczęściej kupuję je właśnie w sklepach z odzieżą używaną, ale też dostaję często albo wykorzystuję to, co mam już w domu i jest już niepotrzebne.
To rozumiem, że jak pani chodzi właśnie po tych sklepach, to pani widzi, o, to będzie wspaniały kotek z tego sweterka.
Tak, dokładnie. Nawet jak ja czasami na kimś widzę jakiś fajny sweter, to sobie myślę, że z niego też byłby fajny kot. Także.
Wspaniałe są te koty i zobaczcie, tu są jeszcze w ogóle magnesy. Bardzo mi się podoba i sama pewnie bym też takiego chętnie na lodówce sobie powiesiła. Także wszystkiego dobrego. Dziękujemy bardzo. Cześć, wasze stoisko robi wrażenie z daleka i dlatego stwierdziłam, że muszę z tobą porozmawiać. Opowiedz w ogóle, skąd pomysł na to, żeby się tym zajmować.
Znaczy się w Polsce nie było jako takiego, powiedzmy, sklepu, który produkowałby akurat ten typ mieczy. No oczywiście też nie produkujemy, tylko sprowadzamy te części z zagranicy i tutaj je na miejscu składamy. Stwierdziliśmy, że chcemy wyjść z czymś bardzo innowacyjnym, co nie jest aktualnie dostępne na polskim rynku. No i przy okazji też na konwentach nie spotyka się wystawców z mieczami świetlnymi, a takie stoiska, takie kolory oczywiście zawsze przyciągają uwagę.
A czy te miecze nadają się do jakichś sparingów, pojedynków?
Tak, oczywiście, to są miecze kontaktowe, sparingowe, czyli przede wszystkim ich przeznaczeniem jest walka.
A powiedz mi, czy te wszystkie miecze, które tutaj widzimy, to są repliki z filmu, czy to są jakieś takie design oryginalne?
Część z nich jest designem oryginalnym, część z nich to jest replika, tak? Na przykład tutaj mamy miecz Qui-Gon Jinna. Tutaj mamy miecz bodajże Obi-Wana Kenobiego. I tutaj jeszcze jest miecz Dartha Vadera. Natomiast tutaj pozostałe rękojeści są autorskimi projektami.
Jak widzicie, mnóstwo fantastycznych fantastyczności dzisiaj tutaj widzieliśmy i no tak samo jak na poprzedniej edycji, bardzo się zainspirowaliśmy różnymi stoiskami, cosplayami, gośćmi, no i ogólnie całą tutejszą atmosferą. Także serdecznie Was zapraszam na kolejną edycję. Tą edycję uważam za udaną, a Wy jak? Piszcie w komentarzach. Byliście, nie byliście, co kupiliście, czego nie kupiliście, co chcecie kupić. Bye!
Green.
Green. Pink, green, pink.
Green.
Pink, green, pink, green.